Dzień dobry moi drodzy, z tej strony Mariusz z gabinetu Medycyny Komplementarnej z Tarnowskich Gór. Chciałem Wam pokazać dzisiaj troszeczkę taki ciekawy obszar, którym zajmujemy się w działalności naszego gabinetu, <clears throat> a mianowicie polegający na pracy w oparciu o metodę Caroline mcmakin, amerykańskiej chiropraktyk, która no, na przełomie lat dziewięćdziesiątych i dwutysięcznych, tak naprawdę pod koniec dwudziestego wieku, pod koniec ubiegłego stulecia opracowała, wdrożyła z powodzeniem i od tamtej pory prze-, wyuczyła, przetrenowała, przećwiczyła setki terapeutów na całym świecie. My również mieliśmy możliwość, okazję wziąć udział w takim szkoleniu, a mianowicie mówię tutaj o metodzie F S M, czyli Frequency Specific Microcurrent, która w wolnym tłumaczeniu oznacza tylko tyle, co prądy o specyficznej, mikroprądy właściwie o specyficznej częstotliwości albo częstotliwościach. Dwa zdania, na czym to polega. Chodzi o to, że w naszym ciele, w naszych ciałach często dochodzi do swoistych deregulacji, uszkodzeń, urazów, obciążeń, traum, prawda, różnych elementów, czy to struktury zewnętrznej, czy to struktury wewnętrznej, zarówno narządowych, jak i związanych z układem kostno-stawowym, przeciążeń, naderwań różnego rodzaju tkanek spajających chociażby nasze stawy, takich jak wiązadła, ścięgna, skręcenia, złamania, prawda, problemy z układem hormonalnym, tarczyca, nadnercza, przysadka. I co się tutaj dzieje? Pani Caroline mcmakin opracowała taki system, w którym można wpływać na owe deregulacje w celu ich zmniejszenia lub całkowitego wyeliminowania za pośrednictwem właśnie mikroprądów częstotliwościowych. Działa to w taki sposób, że w to miejsce, w którym występuje problem, wysyłane są dwa niezależne prądy o różnych niezależnych, równoległych częstotliwościach. Jedna z tych częstotliwości na ogół zawsze działa na miejsce urazu, w sensie na stan zapalny, na źródło, czy to bólu, czy problemu, czy deregulacji. Druga działa tak naprawdę na obszar wokół, czyli ten obszar, który jest bezpośrednim, w cudzysłowie, beneficjentem tego stanu zapalnego, czyli powiedzmy jakaś tkanka miękka, coś, co boli dookoła, prawda, hmm, przy deregulacji. Metoda okazuje się niezwykle skuteczna. Jest to taka bardzo ciekawa alternatywa, a może nawet nie tyle alternatywa, co uzupełnienie działań osteopatów, fizjoterapeutów, osób zajmujących się po prostu no, pomocą, szeroko rozumianą pomocą drugiemu człowiekowi w momencie, gdy coś doskwiera, gdy coś boli, gdy trzeba gdzieś nacisnąć, gdzieś po prostu przyłożyć jakieś działanie. Tutaj, tam jakby w wypadku ludzi pracujących manualnie z ciałem, odbywa się to za pomocą nacisku, dotyku, masażu. Tutaj no, wyręcza nas mikroprąd częstotliwościowy. I teraz w całym tym systemie F S M pani Caroline mcmakin mamy do dyspozycji, no można powiedzieć, kilkaset, może nawet różnych zestawów, par, kombinacji częstotliwościowych, tworzących cały potężny wachlarz takich fajnych, wspierających mm, programów terapii mikroprądowych. I tym się właściwie zajmujemy. Jest to jeden z obszarów naszej działalności. Także serdecznie Was zapraszam do tego krótkiego wideo, żeby zobaczyć, jak to właściwie działa. Ok, pracujemy na takim programie, jak tutaj widzicie, w module mcmakin. Ta kolumna całkiem z lewej strony ekranu ma tam raz, dwa, trzy, czwarta od, od dołu, powiedzmy, zaznaczoną opcję mcmakin. Nie wiem, czy to dobrze widać. W ogóle, słuchajcie, nie wiem, czy to będzie dobrze widać na smartfonach, jeżeli, bo nagrywam to w systemie szesnaście na dziewięć, w takim układzie ekranowym, więc prawdopodobnie, żeby to dobrze zobaczyć, trzeba sobie wrócić będzie telefon. Ale dobra, przechodzimy do szczegółów. I ten moduł pani Caroline mcmakin zawiera u nas tutaj, no, można powiedzieć, pakiety programów, pakiety aplikacji częstotliwościowych na różne obszary ciała, na różne obszary naszego organizmu. Jak widzicie tutaj w drugiej kolumnie pod tym wideo, pod tym obrazkiem, na którym ja się Wam wyświetlam, mamy taką kolumienkę system, a i pod tą kolumną są różne obszary ludzkiego ciała, różne obszary nie tylko ciała, ale i powiedzmy obszary mózgu, obszary umysłu, obszary po prostu ludzkiego mentalu również, dlatego że cały ten pakiet programów zaczyna się od, od sfery emocjonalnej, prawda? Ja ją teraz otworzę i tutaj, jeżeli chodzi o sferę emocjonalną, dysponujemy częstotliwościami, parami częstotliwości, które wspierają wasz organizm w sytuacji depresji, ewentualnie inna aplikacja częstotliwościowa czy inny program, to jest para częstotliwości, które wspierają no, wyciszenie, balans taki wewnętrzny. Można się przy nich zrelaksować, więc często stosuje się je równolegle. Następnie mamy system gruczołowy, czyli tak naprawdę hormonalny i mamy tutaj częstotliwości wspierające nadnercza, przysadkę, tarczycę.
Mamy taki ciekawy folder, czy powiedzmy taki panel z różnymi takimi ciekawostkami na zatoki, na chore gardło, czy powiedzmy na gardło bolące. Oczywiście grypowe częstotliwości, zarówno jeżeli ta grypa odbija się na takim powiedzmy osłabieniu mózgu, ale przede wszystkim wsparcie dla płuc możemy tutaj zaproponować, zapalenia, stany zapalne związane z, z, jakby z przeziębieniem, z grypą również, prawda? Program na sen wspierający lepsze zasypianie. Dalej mamy system nerwowy i tutaj mamy częstotliwości dla mózgu, dla przodomózgowia, dla tyłu mózgowia, dla szyszynki, śródmózgowia. Mamy taki specjalny program na traumy, czyli jeżeli ktoś przechodził no, jakąś poważną traumę, no świetnie działa na przykład w, w przypadku żołnierzy, którzy wracają gdzieś z, na jakichś misji zagranicznych i nie do końca potrafią o tym zapomnieć. No to to jest taki jeden z przykładów, gdzie bardzo dobrze sprawdza się nam program P T S D, Post Traumatic Stress Disorders. Dalej mamy tutaj, i to sobie pozwolę szerzej omówić, szeroki panel, panel częstotliwości przeciwbólowych, niwelujących ból. Tego nie będę teraz omawiał, za chwileczkę przejdziemy do tego bardziej szczegółowo. Później cały panel dla skóry, e, przeciwstarzeniowe częstotliwości, na oparzenia słoneczne, na rany, e, na reakcje alergiczne. <clears throat> Również wspieramy sportowców częstotliwościami mikroprądowymi, takich, którzy no, z przetrenowaniem się borykają, prawda, z jakimiś zakwasami, ze zmęczeniem takim trwałym. E, Możemy udzielić częstotliwości wspierających sportowców. Później mamy częstotliwości bezpośrednio na urazy traumatyczne tutaj, prawda? I tutaj to też jakby bardziej omówię za chwilę dalej, w związku z czym teraz nie będę się tutaj zatrzymywał. Następnie pakiet częstotliwości wisceralnych, czyli takich wewnętrznych, na narządy wewnętrzne, na płuca, na cały obszar przewodu pokarmowego, na jelito cienkie, na jelito grube, na żołądek, na serce, częstotliwości wspierające układ odpornościowy, insulinoodporność, tak, dla osób, które borykają się z insulinoodpornością, częstotliwości regulują ten stan, który jest niewątpliwie stanem chorobowym, wspierają po prostu przy stanie chorobowym, pozwalają go w dużym stopniu niwelować. Podobnie udzielamy wsparcia na nerki, dla wątroby. No jest tego, słuchajcie, bardzo dużo. Na system wydalniczy.
Mamy też cały taki pakiet i dla pań, tak, tutaj na piersi, na jajniki, aczkolwiek również jest dość obszerny panel wellness, czyli, prawda, taki wspierający również nasz, nasze po pierwsze samopoczucie, ale też wygląd. I tutaj panie pewnie będą głównie zainteresowane. Natomiast obiecałem, że zatrzymam się troszeczkę mm, dłużej przy bólu, bo to jest coś, co chciałbym, o czym chciałbym, żebyście wiedzieli, że w naszym gabinecie można poprawiać swój komfort w momencie, kiedy ten ból nas dotyka bardzo wyraźnie, bardzo zdecydowanie. W związku z czym pozwolę sobie omówić to, co tutaj mamy. Pierwsza częstotliwość, i tutaj też jakby od razu skoncentrujemy się na tym, jak to działa. Proszę zauważyć, że na rysunku mamy panią, do której przykładamy dwie pary elektrod z mikroprądami. Ujemne, ujemna polaryzacja przyłożona jest na nogi, te ręczniki to ręczniki wilgotne, które stanowią rolę po prostu przewodników elektrod. Minusy przykładamy na podudziach, plusy przykładamy na odcinku lędźwiowym. No i ten prąd płynie, tak jak tutaj widać, tą drogą i pierwsza częstotliwość odpowiada nam wzrostów, jakby jest to częstotliwość niwelująca, rozbijająca, roztapiająca wzrosty nerwowe. Kolejna częstotliwość, ta czterdzieści trzysta dziewięćdziesiąt sześć, to częstotliwość na stany zapalne nerwu, czyli jeżeli nerwy mamy jakieś zapalenia, jesteśmy w stanie prądem, mikroprądem wygaszać owe zapalenia. Dalej dysponujemy częstotliwościami na, no, na problem z cieśnią nadgarstka, na bóle cieśni nadgarstka. Dalej, cord adhesions to są wzrosty rdzenia kręgowego, które się pojawiają. No, mikroprądy tutaj w systemie F S M, doktor Caroline mcmakin mają zdolność rozpuszczania wzrostów, tak jak już mówiłem wcześniej, przy pomocy tych par częstotliwościowych. Dalej następnie trzy takie pro, programy tutaj. To są programy związane z uszkodzeniem z dysków, tak? To są protokoły na pourazowe, czyli jeżeli coś się dzieje z kręgosłupem, jest jakiś ból na którymś etapie kręgosłupa, w którymś z dysków, to tymi mikroprądami można tutaj działać zarówno w kontekście bólu ostrego, czyli krótko, zaraz, natychmiast po urazie, podostrego, czyli krótko, no powiedzmy dwa tygodnie po takim urazie, i jeżeli mamy do czynienia z bólem przewlekłym, chronicznym, no to również mamy specjalne częstotliwości. Dalej, Dura adhesions to są wzrosty opony twardej mózgu, czyli one mogą dawać No tutaj jakby problemy w różnych obszarach ciała, dlatego puszcza się ten mikroprąd przez całe ciało, jak widać na obrazku. I jakby z właściwości tych mikroprądów znowu rozpuszczają nam te zrosty na oponie twardej. W związku z czym zanikają bóle, które są wynikiem tych wzrostów, zanikają bóle w ciele. Kolejna aplikacja, Energetic Cause, to są, to są takie bóle wywołane wskutek oddziaływania energetycznego. Kolejny temat, Extremity Joint Pain, to są bóle stawów, kończyn, tak, wszystkich kończyn. Tu mamy akurat przykład pracy z obojczykiem, z ramieniem, z barkiem tak naprawdę. <clears throat> Bardzo świetnie te częstotliwości są w stanie eliminować ból w stawach kończyn i poprawiać po prostu komfort funkcjonowania. Również mamy trzy wersje, ostrą, podostrą i chroniczną. Dalej częstotliwości Facet Joint, Joint Pain to są częstotliwości na połączenia fasetowe, czyli jeżeli trafia nam się ból w stawach międzywyrostkowych, to są takie drobne stawy pomiędzy kręgami w naszym kręgosłupie, które umożliwiają jakby poruszanie się, obrót tych kręgów względem siebie. Jeżeli tam się coś dzieje, to również mamy tutaj trzy wersje tego programu. Następnie, moi drodzy, fibromialgia. No to nie trzeba mówić, jak to jest ciężkie i traumatyczne doświadczenie dla osób zmagających się z tym problemem. W dwóch wersjach, z polaryzacją dodatnią i z polaryzacją zmienną. Wspiera ból całego ciała. Moi drodzy, stosowanie regularne tego protokołu naprawdę, naprawdę pozwala poczuć nowy komfort życia, pozwala pozbyć się traumatyzującego bólu całego ciała. Dalej mamy dwie częstotliwości, czy dwa programy na dnę moczanową, czyli znowu dna moczanowa, stan ostry, taki występujący od niedawna, i stan chroniczny, czyli przewlekły. Dalej lateral epicondylitis. To są z kolei, to jest łokieć tenisisty. No, sportowcy coś na ten temat wiedzą, ja sam borykałem się również z tym bólem i po zastosowaniu protokołów w bardzo, bardzo szybkim czasie. No bo słuchajcie, no można chodzić z tym bólem pół roku, rok, dwa lata. To niestety tak lubi boleć. Samo rzadko przechodzi, trzeba sobie pomagać. Natomiast po zastosowaniu kilku sesji terapeutycznych przy pomocy mikroprądów, w moim przypadku ten ból zniknął i do dzisiaj nie powrócił, więc jakby jestem też chodzącym przykładem tego, że da się z tym tak pracować.
Następne ligament laxity, czyli poluzowane wiązadła, jeżeli coś się dzieje, jeżeli no nie trzymają nam dobrze stawy, kolana, łokcie, prawda, coś gdzieś nadwyrężyliśmy, to można sobie tym protokołem poprawić. Poprawić komfort tak naprawdę. Później mamy częstotliwości, czy program na low back pain, czyli bóle dolnych części pleców. No kto się z tym nie borykał nigdy w życiu, ten szczęśliwy, natomiast przy różnego rodzaju przeciążeniach, przeforsowaniach, przedźwignięciach, prawda, nadwyrężeniach stosujemy ten program. Następnie mamy całą grupę, cały panel pracy przeciwbólowej z mięśniowo-powięziowymi punktami spustowymi. No nie będę ich wszystkich omawiał, bo to jest jakby te bóle w, w tych obszarach mogą mieć różne podłoże i tutaj dokładnie jakby te różne panele programowe są związane z różnym podłożem tych bólów, tych bóli. <clears throat> Dalej mamy neck pain, czyli taki program, tak jak powiedzmy wiele osób boryka się z bólem dolnych części pleców, tak również z powodu różnych nadwyrężeń fizycznych wiele osób cierpi na ból, na bóle szyjne. I to jest taki program, który ma za zadanie zniwelować ich występowanie. Kolejny program to program Nerve Pain, no na bóle odnerwowe, czyli taką, na taką neuralgię, no, z różnych powodów w różnych miejscach występującą. No, nerwy też ulegają stanom zapalnym, w związku z czym <clears throat> efekt tych stanów zapalnych to, to niestety czasami ból ostry lub przewlekły odnerwowy i, i, i ten program po, po, jakby stymulując bezpośrednio nerwy pozwala się go pozbyć. Później mamy program na, na, neuralgię, na neuralgię, czyli również taki ból odnerwowy po opryszczce, po herpesie, o, postherpetic, jak tutaj piszą. Dalej mamy program na nerwiaki, neuroma to nerwiak, czyli to takie rodzaje łagodnych guzów, które no, mogą boleć, mogą ciągnąć, mogą po prostu gdzieś dawać swoje efekty. Więc ta, ten program elegancko stymuluje te guzy do, do zanikania wręcz. <clears throat> Dalej e, neuropatia oddiabetyczna, czyli neuropatia cukrzycowa, czyli problemy z, z, jakby z układem nerwowym, z czuciem, z zanikiem tego czucia, e, spowodowanym po prostu przez, e, no, przez insulinooporność czy przez cukrzycę, tak? E, Dalej mamy neuropatię obwodową wywołaną toksynami, bo niestety to, co się, to, co wchłaniamy, czy to z żywnością, czy z wodą, czy z powietrzem, czy w środkach piorących, czy no, w chemii, w lekarstwach, to również niestety działa niekorzystnie na nasz układ nerwowy i może powodować neuropatię obwodową. Później pelvic pain, abdominal adhesion reproductive i reproductive organs. To są dwa programy O tych mowa, na zrosty w obszarze miednicy, czyli na tutaj jakby w obszarze podbrzusza. I pierwszy z tych programów działa, rozpuszcza zrosty ciążowe, drugi rozpuszcza zrosty brzuszne trawienne. Potem mamy shingles, to są, to są częstotliwości na półpaśca i na yy, opryszczkę, na herpesy. Dalej mamy tak, Sympatheticus Anxiety czterdzieści na pięćset sześćdziesiąt dwa, to jest dokładnie stymulacja współczulnego układu nerwowego, a konkretnie częstotliwości niwelujące stany lękowe. Czyli jeżeli ktoś boryka się z czymś takim, to jak najbardziej również możemy mu pomóc. I później mamy dwa protokoły Thalamic Pain Syndrome plus i Thalamic Pain Syndrome plus minus, czyli to jest nic innego jak zespół wzgórzowy talamiczny, polaryzacja dodatnia i polaryzacja, polaryzacja zmienna. To są protokoły przy, stosowane przy uszkodzeniach wzgórza mózgowego, które są spowodowane na przykład jakimś no, uderzeniem, czy powiedzmy urazem głowy, ewentualnie udarem. I ostatni tutaj program, który stosujemy na naszych klientach, wspierający, niwelujący obszary bólowe, czy powiedzmy, no dobrze powiedziałem, może nie tyle obszary bólowe, czy problemy związane po prostu z bólem w różnych obszarach. To ten akurat Thoracic Outlet to jest taki protokół na zespół cieśni piersiowej, czyli na klatkę piersiową. Jest tam taki, takie miejsce, takie przewężenie, które jest zwane zespołem cieśni piersiowej. Jeżeli to występuje, to również pomagamy. I pozostając niejako w tym temacie i korzystając, że jeszcze słuchacie, to te tematy typowo, te protokoły przeciwbólowe typowo łączą się również z protokołami na urazy. Czyli mamy tutaj taki panel traumy, tak? Trauma to uraz z angielskiego, w związku z czym mamy tutaj trzy, przepraszam, dwie, dwa panele programowe na powiedzmy stan ostry i stan podostry, czyli jakby już po, po pominięciu tego głównego urazu. To są urazy dotyczące stawów. Czyli jeżeli mamy jakiś extremity joint injury i extremity joint sprain acute, to są jakby programy, które pozwalają pozbyć się bólu i przyspieszyć stan gojenia się urazów stawowych.
Dalej mamy fracture, stress fracture, czyli złamania kości. To są, to jest protokół, który stosujemy po prostu przy złamaniach, po to, żeby te złamania szybciej nam się zrastały, szybciej nam się goiły i żeby po prostu wyeliminować ten ból, który powstaje w obrębie uszkodzonego miejsca. Dalej mamy protokół Pain from Healed Fracture Chronic, czyli to są, to jest protokół na ból związany z jakby z już zagojonym, ze zrośniętym miejscem po złamaniu. No, doskonale wiemy, że złamanie to nie jest jedyny problem, później trzeba to jeszcze zrehabilitować, czyli musi to zrosnąć, zrehabilitować, ale niestety ten ból, który temu towarzyszy, on jeszcze występuje nawet po zrośnięciu często gęsto i tutaj mamy taki protokół. Następnie mamy shin splints, to są tutaj dwa takie protokoły na ból, na, na urazy podudzia. No tutaj akurat nie mamy rysunków załączonych. Dalej dwa protokoły na tkankę miękką, na stan ostry i stan podostry, czyli jeżeli coś się wydarzyło natychmiast, znaczy teraz dopiero co na świeżo, i później drugi protokół na, w, w, od pierwszego do czwartego tygodnia stosujemy te protokoły. O. I ostatnie dwa protokoły to są na naderwane ścięgna. Tak? No, zerwanego ścięgna nie jesteśmy w stanie wygoić, to trzeba zrobić po prostu u ortopedy. To się wiąże na ogół, prawda, z zabiegiem. Natomiast jeżeli ktoś coś naderwał, naciągnął, no, w jakikolwiek sposób nadwyrężył, to zapraszamy, bo te dwa protokoły, stan ostry i stan przewlekły, bardzo świetnie radzą sobie w momencie, kiedy mamy do czynienia z bólem spowodowanym urazem wiązadła. Nie zerwaniem, ale powiedzmy naderwaniem, naciągnięciem. E. Spróbujemy sobie uruchomić jeden z programów. Tak jak mówię, system na ogół podpowiada nam, to jest program na cieśń nadgarstka, system podpowiada, jak rozmieścić elektrody. Jak widać, zmoczone ręczniczki w przypadku cieśni nadgarstka umieszczamy na nadgarstku i na szyi i podpinamy kabelkami elektrody z urządzenia stymulującego, zasilającego mikroprądami po prostu te obszary, tak żeby zamknąć obwód w obszarze, w obszarze problematycznym, tak żeby prądy płynęły po prostu tam, gdzie jest problem, czyli przez nadgarstek, przez układ nerwowy ręki, poprzez ścięgna, poprzez tkankę elastyczną, tkankę łączną, tkankę miękką tutaj ramienia i przedramienia, aż do szyi, gdzie komunikacja nerwowa następuje z nerwem błędnym prowadzącym do mózgu. I teraz jak to działa? Uruchama, uruchamiamy sobie taki program.
Ja może teraz wyłączę na chwilę siebie, żeby tutaj było wszystko dobrze widać. Ok. I mamy, tak jak tłumaczyłem wcześniej, mamy program rozpoczęty. Czas tego programu, nie wiem, czy to widać tam <clears throat> w tle. Z prawej górnej strony to godzina siedem minut. Na to składa się po prostu system, zespół częstotliwości na dwóch kanałach, mikroprądów częstotliwościowych na dwóch kanałach. Tutaj mamy kanał A, gdzie naciskam i on jest odpowiedzialny za przepływ jednego mikroprądu o określonych częstotliwościach. Tu w dół mamy te częstotliwości, prawda? Każda częstotliwość oznacza coś innego. Inflammation oznacza stan zapalny, prawda? Na przykład tutaj. Potem mamy kanał B. To są kolejne tutaj, to jest jakby drugi prąd równoległy. Też różne częstotliwości się pojawiają. Tutaj mamy częstotliwość na nerw pierwszą, później na dysk, na pierścień dyskowy. Tu jakieś żyły tętnice są, tkanka elastyczna, ścięgna, prawda? Więc po kolei, po kolei będziemy stymulować ileś rzeczy w tym programie. Znaczy nie my, tylko oczywiście przepływający prąd. I tutaj mamy czas trwania, prawda, poszczególnych tych par częstotliwości, par mikroprądów częstotliwościowych. Także to można porównać właśnie do takiego uciskania poprzez osteopatę odpowiednich, odpowiednich miejsc, odpowiednich nerwów, odpowiednich zakończeń nerwowych, odpowiednich punktów spustowych, odpowiednich ścięgien, prawda, odpowiedniej tkanki miękkiej, tkanki elastycznej. Tak to właśnie działa. Tutaj prąd wykonuje tą robotę. I teraz co tutaj jeszcze widzimy? Na dole mamy pasek postępu, taki zielony. To jest pasek postępu poszczególnej pary częstotliwości. O, przepraszam. Natomiast te dwa paski poniżej to są paski zasilania, to znaczy, że to jest w pełni zamknięty obwód elektryczny. W tej chwili, gdyby na przykład pacjent nam, przepraszam, klient nam, e, nie wiem, obrócił się, no zrzucił którąś z elektrod, zasnął, prawda, gdzieś ręką sobie zrzucił, to terapeuta, który siedzi po stronie monitora, widzi, że tutaj ten przepływ ulega jakiemuś pogorszeniu. Ja to w tej chwili też zasymuluję, czyli rozłączę kanał, prawda, i pojawia nam się taka sytuacja, że nie ma przepływu, tak? I w tym momencie jedna z, jeden z pary, z, całej, z pary dwóch prądów, jeden z prądów nie płynie, więc w związku z tym mm, terapia nie ma miejsca. Ale oczywiście my tego pilnujemy, podłączamy, <clears throat> podchodzimy do klienta, nie pozwalamy, żeby tam tutaj coś szło nie po naszej myśli. No i moi drodzy, tak to wygląda.
I w ten sposób, słuchajcie. Także zapraszam serdecznie jakby do korzystania z usług gabinetu, ale przede wszystkim nagrałem to po to, żebyście wiedzieli też, czym się zajmujemy. Gabinet Medycyny Komplementarnej Anna Dymarz. No, to nie tylko gabinet zajmujący się biorezonansem, odrobaczaniem, analizą wyników badań krwi, wywiadem, poradami żywieniowymi, dietetycznymi, ale również przede wszystkim pracujemy z bólem, z traumami, z urazami, no i z takim ogólnym well-beingiem, wellnessem waszego ciała, z waszym samopoczuciem. I tyle. Dziękuję serdecznie za wysłuchanie. Zapraszam do obserwowania naszego, naszej strony facebookowej. Tam się pojawiają, jak wiecie, różne ciekawe rzeczy. Głównie kontekst i cel jest taki, żeby jakby budzić świadomość, że wiele możemy zrobić sami, że wiele możemy zrobić metodami naturalnymi. Oczywiście żadnych poważnych jakby tutaj ubytków zdrowotnych nie należy lekceważyć i najlepiej w tym momencie, jeżeli coś takiego się wydarza, to skontaktować się z odpowiednim specjalistą medycznym, z lekarzem. No i co? Tyle. Życzę wszystkiego dobrego i dziękuję za uwagę. Trzymajcie się, pa.